Geralt, Geralt, śniło mi się, że jestem wiedźminem. Walczyłem z takim strasznym potworem i w ogóle się nie bałem.
To był sen, Alwinie. Poza tym jedynie głupcy się nie boją.
Nieprawda. Berengar bał się zabić wielkiego rybola, a ty się nie boisz. Chcę zostać wiedźminem.
Myślisz, że fajnie jest być wiedźminem?
Pewno, ale chciałbym być taki jak ty, a nie jak Berengar. Wiedźmini są silni, nie chorują i niczego się nie boją.
Rzeczywiście nie chorujemy, ale płacimy za to olbrzymią cenę. I jest jeszcze ból. Najgorszy ból, jaki potrafisz sobie wyobrazić. Chciałbyś tak cierpieć?
Nie chciałbym. A nie można zostać wiedźminem bez bólu?
Nie.
Muszę się zastanowić. Głupia zabawa.
My rozmawiać.
Dagon nie żyje.
Dagon suchy, my kochać twoja. Dagon suchy, ty dostajesz nagroda. Twoja miecz zmęczona przez dragon, oto dobra miecz podwodne miasto.
Dzięki.
Tak?
Rozmawiałeś z panią jeziora?
Bogowie nie rozmawiają z byle kim.
Daruj sobie niepotrzebny sarkazm.
No więc co takiego przełomowego powiedziała ci miejscowa boginka? Oszczędź mi mistycyzmu i mów prosto.
Mówiła dużo o przeznaczeniu.
Przeznaczenie mnie nie interesuje. Jeśli chcesz zostać bohaterem, masz wolną drogę. Nie krępuj się, pomogę ci nawet. Widzisz, oszukałem cię ostatnio.
Oszukałeś?
Salamandra zmusiła mnie do zdradzenia kilku receptur. Poddali mnie badaniom. I wiesz co, Wiedźminie? Nie protestowałem. Dobrze mi płacili.
Dlaczego?
Mówiłem ci już. Wiedźmini odebrali mi wszystko, o czym marzyłem. Chciałem mieć żonę, dzieci, przyjaciół i normalne życie. Żadna normalna kobieta nie wyjdzie za mutanta. Zresztą wiesz coś o tym. Ludzie mnie nienawidzą. Na widok moich oczu bledną ze strachu. A co do dzieci? Jak dla mnie, twoje kochane Kaer Morhen niczym się nie różni od baz salamandry.
Nie przyszedłem tłumaczyć ci, że jestem lepszy.
Zostaw mnie w spokoju, twój widok źle na mnie wpływa. Zaczynam mieć wątpliwości.
Żegnaj.
Geralt?
Ktoś o mnie pytał?
Nie. Tak, byłbym zapomniał. Rybak o ciebie pytał. Zdaje się, że chciał się z tobą widzieć.
Dziękuję. Pójdę do niego.
Bywaj.
Bywaj.
Wstyd.